Wesołe Miasteczko i bawialnia w Sielpi przy ulicy Kąpielowej zapraszają do wspólnej zabawy. Moc atrakcji na zewnątrz i największa w regionie wewnętrzna bawialnia. Telefon sześć sześć pięć jeden osiem osiem pięć sześć osiem. Więcej informacji na w w w kropka wesołe miasteczko sielpia kropka p l. W niedzielę siódmego lipca miał miejsce drugi z serii turniejów siatkówki plażowej organizowanych przez Stowarzyszenie Sportowe Fair Play. Te zawody to okazja do aktywnego spędzenia czasu w wakacje dla młodzieży i dorosłych. W rozgrywkach w kategorii Open wzięło udział osiem par, które zostały podzielone na dwie grupy. Mecze rozgrywane były systemem każdy z każdym. Do dalszej części awansowały cztery najlepsze duety. Najlepszy okazał się zespół Hampel Świercz.
Nasze stowarzyszenie przeprowadza w tej chwili w, w ciągu wakacji turnieje siatkówki plażowej. Ich w sumie będzie sześć, podzielone na turnieje, gdzie występują, mamy otwarte turnieje serii Open oraz w sierpniu turnieje siatkówki plażowej mixtów typowe, na które serdecznie zapraszamy.
Był to drugi turniej z cyklu, w którym klasyfikacja końcowa przedstawia się następująco. Pierwsze miejsce Hampel Świercz, drugie miejsce Kuleta Wojna, trzecie miejsce Żukowski Czupryński. Następne zawody odbędą się w niedzielę dwudziestego pierwszego lipca. Kolejne turnieje będą rozgrywane dwudziestego ósmego lipca, osiemnastego sierpnia i dwudziestego piątego sierpnia. Zgłoszenia przyjmowane są na maila końskie kropka fairplay małpa o dwa kropka p l oraz pod numerem telefonu pięćset dziesięć dziewięćset siedemdziesiąt cztery dziewięćset dwadzieścia trzy.